Kontynuujemy naszą podróż po hali, w której odbyło się spotkanie z prasą marki Dethleffs i tuż obok mnie stoi dosyć ciekawy model, jedna z nowości przygotowana na sezon 2022. Doskonale znacie serię Dethleffs Nomad. Ona jest bardzo popularna wśród tych, którzy często korzystają z przyczep kempingowych w sposób stacjonarny. Zazwyczaj są to bardzo duże jednostki, dwuosiowe, mieszczące nawet 6, 8, a i nawet 9 osób. Tu natomiast mamy coś zupełnie innego. Model 460 EL to wersja tak naprawdę dwuosobowa. Krótkie, jak sami możecie zobaczyć, przyczepy. Myślę, że ona ma około 5-6 metrów razem z dyszlem. Jednoosiowa. No i to jest jednak już ta wersja Nomad, czyli o wiele bogatsza, jeżeli chodzi o wyposażenie, wnętrze, jakość i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, zacznijmy tutaj chociażby od bardzo dużego schowka. Znajdziemy go tutaj, w tej przedniej części. Tutaj swobodnie możemy schować nawet narty, wszelkie nasze bagaże, załadunki bezproblemowo się tu, moi drodzy, zmieszczą. Tak samo taki podobny schowek do tego znajdziemy w tylnej części przyczepy. O, dokładnie tutaj. O, ciężkie, ale dam radę. Tu znajdziemy kolejny schowek, w których możemy przechowywać nasze rzeczy. Po wejściu do środka warto zwrócić uwagę już na zupełnie inny wygląd klamek, zupełnie inną jakość drzwi. Po wejściu do środka zobaczymy bardzo fajną jakość wykonania wnętrza. Zwróćcie uwagę na sam design chociażby tych górnych szafek. Świetne podświetlenie LEDowe dookoła nich, dodatkowe światełka tu i tu. Tu możliwość oczywiście regulacji tych świateł, czyli możemy je przesunąć, jeżeli chcemy. Każdym światełkiem możemy sterować jak najbardziej osobno. Tu jest ta przestrzeń dzienna, przestrzeń główna. Wbrew pozorom nie da się jej przekształcić na łóżko, stąd moje na początku stwierdzenie, że jest to przyczepa stricte dwuosobowa. Natomiast tu ta przestrzeń dla dwóch osób jest jak najbardziej zachowana. I zwróćcie uwagę, że te narożniki są szalenie wygodne. Tu można się naprawdę swobodnie oprzeć, a w tym miejscu zamontujemy sobie, proszę bardzo, telewizor i w ten sposób we dwójkę w parze możemy swobodnie spędzać tu czas i oglądać sobie ulubione programy telewizyjne, bądź mecz, bądź jeżeli jesteśmy kobietą, to oczywiście seriale. Przejdźmy dalej. Znajdziemy tutaj tuż obok wejścia głównego również najnowszy system Trumatic ogrzewania, system grzania ciepłej wody Trumatherme, system Duo Control tutaj również się znajduje. W bakiście jest miejsce na dwie 11-kilogramowe butle, a tutaj możemy się przełączyć pomiędzy oczywiście trybem letnim a trybem zimowym. Możliwość sterowania światłami, dodatkowy schowek, wszędzie wszystko jest. No i oczywiście, jak to w przyczepach bywa, gigantyczny aneks kuchenny.
Trójpalnikowa kuchenka gazowa, możliwość odsłonięcia zlewu bądź możliwość jego przykrycia i tym samym powiększenia dostępnej przestrzeni roboczej. Po raz kolejny pragnę zwrócić Waszą uwagę na kolorystykę, na sam wygląd tych mebli, frontów meblowych. Przyjemne w dotyku, ciekawe połączenie takiego materiału tapicerowanego z takim bardzo jasnym, w wysokim połysku. Oczywiście przestronne szafy, przestronne szuflady też musiały się tu znaleźć. Podobnie jak lodówka tutaj za moimi plecami. Również duża, również w nowym designie, jak usłyszeliśmy od marki Dethleffs, zarówno Thetford, jak i Dometic zmodyfikowali wygląd właśnie tych frontów swoich lodówek. Dwa zaczepy i co ważne w przypadku naszych polskich klientów, tutaj w aneksie sanitarnym znajdziemy nie tylko toaletę i umywalkę, również przestrzeń do szybkiego prysznica. Jak najbardziej możemy przyłączyć przyczepę do ujęcia miejskiej wody i tu swobodnie wziąć sobie wtedy prysznic. No i część najważniejsza, czyli oczywiście sypialnia. Znowu zwróćcie uwagę, szafa, wszystkie szafki, ich jest naprawdę, naprawdę dużo. Tutaj możemy się zmieścić dosłownie do, no spokojnie, cały dom możemy zabrać ze sobą. Szafkę znajdziemy zarówno po prawej, jak i po lewej stronie. No i oczywiście dwa gigantyczne, przestronne łóżka. Mamy możliwość ich połączenia. Tu swobodnie zmieści się naprawdę nawet duże osoby. No i oczywiście swobodnie się wyśpią. Świetny design, świetna jakość, pełne przygotowanie oczywiście do warunków zimowych, jeżeli w takich też chcemy podróżować. Mały, niewielki rozmiar, stosunkowo niewielka ilość dopuszczalnej masy całkowitej. Myślę, że to będzie dobra propozycja dla tych, którzy lubią przyczepy i lubią podróżować nimi w parze.